Siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Kolejny odcinek na kanale się pojawia, tym razem materiał troszkę inny, troszkę bardziej pogadankowy, przepraszam. Jak wiecie, FIFA, tryb kariery, już nagrywają youtuberzy, między innymi P L K Damian, Koza Sport, a także Jacob. Ja posłużyłem się screenami w tym filmie z kanału Kozy i Damiana. I poopowiadam troszkę o trybie kariery, bo według mnie będzie to najlepszy tryb kariery w historii. Jeśli ktoś nie wie z was, co się zmieniło, no to w tym odcineczku się dowie, bo postaram się to wszystko złożyć ładnie w całość. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale, żeby nie przegapić tego typu materiałów. No bo będziemy się teraz tego więcej, czekamy na premierę FIFA dwadzieścia jeden, no i będziemy zajmować czymś czas, a nie będziemy przecież nagrywać ciągle FIFA dwadzieścia. Pierwsze co chcę wam powiedzieć, to co się zmieniło, to budżety. Budżety klubowe. Teraz nie ma już tak, że gracie jakimś klubem i macie budżet taki, jaki chcecie, jak taki, jaki był, przepraszam, tylko możecie sobie zrobić taki budżet, jak, jaki chcecie. Możecie też nie zmieniać tego budżetu, tak jak widzicie na tym screenie, a na screenie kolejnym możecie już ten budżet zwiększyć o dziesięć milionów, potem o pięćdziesiąt, potem o sto i potem o dwieście i na koniec o pięćset tysięcy, czyli jeśli chcecie zrobić taką karierę na wypasie, to możecie od razu sobie dodać pięćset tysięcy. Według mnie ta opcja będzie troszkę, no, eh, może jakiś klub, gdybyśmy grali karierę z Ligi Chińskiej, wiemy, że on ma dużo pieniędzy lub jakiś bogaty inwestor wchodzi w jakiś klub, można się tak fajnie pobawić, ale według mnie fajne kariery są, jeśli macie mały budżet i musicie budować markę klubu na coraz to większą. Kolejna sprawa to trudności negocjacji. Negocjacje w tym roku będą troszkę specyficzne, bo po prostu będzie ciężej wyjąć piłkarzy z klubów rywalizujących. Można zrobić to, żeby były trudniejsze i łatwiejsze. Myślę, że będzie to tak, że no po prostu będzie można wyciągać piłkarzy z, z rywali swoich drużyn i nie będzie można, jeśli chcecie, możecie sobie sami utrudnić właśnie tą karierę. Kolejna sprawa to treningi. Treningi będzie teraz można trenować dziesięciu piłkarzy, o ile się nie mylę. Można to podzielić na defensywę, ofensywę. No i myślę, że będzie po prostu fajnie. I zobaczymy, jak będzie wyglądał ten rozwój piłkarzy, czy będzie on szedł tak szybko jak w FIFA dwadzieścia, no to jak będziemy mogli trenować dziesięciu, to ta kariera będzie naprawdę dynamiczna i będą się szybko nam rozwijać piłkarze. Dalej mamy treningi właśnie. Teraz jest coś takiego, że jest dzień treningowy, dzień odpoczynku i dzień meczowy. Możemy sobie sami ustalić, kiedy trenujemy, kiedy odpoczywamy i to jest naprawdę fenomenalne według mnie, no bo te kariery będą po prostu inne. Ustawimy sobie inne dni treningowe, piłkarze będą bardziej zmęczeni, mniej wypoczęci i będzie ta kariera jakby bardziej taka w naszym stylu, gdzie będziemy mogli mieć coś oryginalnego, nie tak jak wszyscy w FIFA dwadzieścia, treningi, treningi, nie ma żadnych dni odpoczynku. Teraz możemy mieć na to większy wpływ i sami po prostu możemy sobie to ustawić, troszkę jak Football Manager, ale naprawdę w fajną stronę idzie ta kariera. Dalej mamy zmianę pozycji piłkarzy, to jest po prostu fenomenalna zmiana według mnie. Możemy sobie zrobić na, na przykładzie tutaj Santa Maximin, to jest screen z filmu P L K Damiana. Możemy sobie z niego zrobić środkowego obrońcę, co zajmie nam czterysta trzydzieści pięć tygodni. Naprawdę fenomenalna zmiana, co nie? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tej zmianie. Według mnie fenomenalna zmiana. Możemy sobie zrobić z prawego obrońcę lewego. Będzie po prostu bardzo uniwersalnie w tej FIFA i to mi się naprawdę podoba. Możemy szybko zmienić formację, bo możemy piłkarzy przekształcać na inne pozycje. No naprawdę coś fajnie, wspaniałego.
Dalej mamy coś takiego jak szkółka juniorów od razu na początku, nie tak jak w FIFA dwadzieścia, gdzie potrzeba najpierw wykupić skauta, żeby mieć szkółkę juniorów, tylko od razu wchodzimy i mamy tutaj sześciu juniorów. No potencjał ich nie jest jakiś wielki, ale do słabych klubów na pewno coś by się udało wyciągnąć, jeśli robilibyśmy karierę Road to Glory. Lecimy dalej, lecimy dalej, a dalej mamy nowe symulacje meczu. To jest według mnie najlepsza zmiana, po prostu tak mi się to podoba, że będziemy mieli w końcu jakiś wpływ na te zmiany. Coś wspaniałego, no już nie mogę się doczekać tej nowej kariery, będę ją oczywiście nagrywał, będzie jakaś seria z kariery. No i tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda, jak w Football Managerze. Widzimy ten mecz z góry i mamy tutaj wpływ na wszystko, na game plan meczowy, możemy wejść w każdej chwili do meczu. Możemy też zrobić szybką symulację, możemy przejrzeć cały mecz. Troszkę co mnie boli, to to, że nie można przyspieszać tej symulacji, o tym mówił też Damian w swoim filmie. Ale no cóż, będą to trochę dłuższe, dłużej trwały te symulacje, ale jeśli chcemy mieć wgląd na zespół, no to po prostu będziemy oglądać całe spotkania, ale to jest naprawdę coś fenomenalnego według mnie i bardzo, bardzo mi się to podoba. Dalej mamy Sharpness. Co to jest Sharpness? Sharpness to jest tak jakby forma naszych piłkarzy, jak widzicie tutaj Zieliński, osiemdziesiąt dwa oceny, ale w obecnej formie miałby osiemdziesiąt sześć tej oceny, no bo cztery punkty dostaje za tą formę. Jeśli mamy jakąś dobrą serię piłkarzy, no to nasz klub idzie po prostu w górę. A jeśli na przykład taki Dwight Gayle na ławce nie gra, no to dostaje tak jakby minus dwa z tego sharpness i ma siedemdziesiąt cztery oceny ogólnej. To jest tak jakby forma obecna piłkarzy, to też jest naprawdę bardzo fajne, bo wcześniej musieliśmy sobie takie rzeczy dopowiadać, że piłkarze są na przykład bez formy, a teraz po prostu to widać i zobaczymy, jak to będzie działało w pełnej wersji gry. Ja się naprawdę tym jaram. Dalej mamy wymiany piłkarzy. Teraz o wiele, wiele ciekawiej to będzie wyglądać, bo po prostu klub może nam zaproponować jakiegoś piłkarza, jakiego od nas chce, jak składamy ofertę. Na przykład tu mamy na przykładzie Westona McKenniego, <clears throat> przepraszam, i Schalke zażądało od nas Samiego Khedirę i dwa miliony euro, co jest naprawdę też fajne, że kluby będą wychodzić z takimi wymianami, że po prostu nie będą tylko oferty za piłkarzy, nudne negocjacje, tylko będą nam preferować jakieś wymiany piłkarzy, więc jeśli kogoś będziemy chcieli, to możemy zaakceptować tą wymianę. Dalej mamy właśnie to, o czym mówiłem na początku, czyli że tutaj na przykładzie to jest odcinka z Kozy Screen i tutaj Koza chciał kupić do Arsenalu Harry'ego Kane'a, co jest niemożliwe, no bo po prostu klub rywalizujący nie chce rozmawiać, a co jest fajne, jeśli jesteśmy w Hiszpanii i na przykład gracie Realem Madryt, chcecie Ansu Fatiego, on ma klauzulę odejścia, no to po prostu wpłacacie klauzulę i rozmawiacie już sobie z Ansu Fatim. Naprawdę fenomenalnie to wygląda, prezentuje się to naprawdę tak jak chciałem, to będzie według mnie najlepsza kariera w historii. Jaram się bardzo, bardzo mocno, co zresztą chyba słychać w moim głosie. Dalej mamy wypożyczenie z opcją wykupu. Kolejna fantastyczna sprawa, taki na przykład Rodrigo do Borussii Dortmund. Wypożyczamy go na dwa sezony, płacimy mu pensję, a potem ustalamy cenę wykupu dziewiętnaście milionów. Co ważne, nie musicie mieć tych pieniędzy w momencie, kiedy chcecie złożyć tą ofertę, tylko po prostu jak już przyjdzie czas wykupu, nie będzie tych pieniędzy, trudno, nie trafi do Was, ale po prostu możecie go potem wykupić za dziewiętnaście milionów i taki Rodrigo ma na przykład teraz siedemdziesiąt osiem.
Rozwinie się u Was do osiemdziesięciu sześciu przez te dwa sezony, a potem kupujecie go za ile? Za dziewiętnaście milionów. Fantastyczna sprawa, naprawdę podoba mi się to, jak będzie wyglądała ta kariera w tym roku. I kolejna ciekawa sprawa, ekspozycja marki. Ekspozycja marki, teraz jest to o wiele, wiele trudniej zrobione. Fajne cele stawiają przed nami zarząd klubu, żeby fajnie rozwijać kluby. Na przykład tutaj, na przykładzie Barcelony, to też screen z odcinka Kozy. Podlinkuję Wam kanały Kozy i Damiana, oczywiście pewnie wszyscy ich znacie, ale żeby nie było. I tutaj mamy na przykład w Barcelonie cel ściągnąć trzech piłkarzy z Azji. A teraz ściągnijcie trzech piłkarzy o takim potencjale, żeby grali w Barcelonie z Azji. Heung-min Son i co dalej? Wulej? No zobaczymy. Naprawdę fajnie będzie to wyglądało, te kariery będą naprawdę bardzo, bardzo utrudnione i nie musimy teraz sobie ich sami utrudniać, po prostu gra z miejsca nam to utrudnia i to jest naprawdę bardzo fajne w tych nowych karierach. No i co? Ten odcineczek zmierza już ku końcowi. Napiszcie, czy o czymś nie zapomniałem, jeśli coś wiecie. Ja się jaram, naprawdę jaram się tą karierą i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno będzie seria na kanale. I co? Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Załapkujcie, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się ciepło, na razie. Cześć!